Informacje dla kierowców. W Radiu Katowice Marcin Rudzki. Zaczynamy ponownie od ekspresowej jedynki. Miejscowość Kobiór, pasy w stronę Pszczyny. Przypomnijmy, tam dwa samochody ciężarowe wylądowały w rowie. Możliwe wciąż spore utrudnienia w momencie wyciągania składów. Do tego na jezdni zalega sporo śmieci, więc zachowajmy ostrożność. Generalnie ruch na głównych drogach w regionie płynny. Korków spodziewajmy się wciąż w miejscach, gdzie pracują drogowcy. I tak jest niestety niezmiennie na czwórce w rejonie węzła Brzęczkowice w Mysłowicach. Przypomnijmy, tam mamy sporo zmian w organizacji ruchu i zamieszanie. Nadal możliwe też utrudnienia na zjazdach z jedynki na autostradę A4 w obydwu kierunkach. Spowodowane jest to zwężeniem na autostradzie w związku z remontem wiaduktu. Z utrudnieniami wciąż też muszą liczyć się kierowcy na jedynce właśnie na wiadukcie nad autostradą w Brzęczkowicach. Tam ekipy drogowe działają i mamy spowolnienie. 691 400 400. Czekamy na zgłoszenia z dróg regionu.
Jest 9:00. Rusza 14. edycja Industriady, czyli Święta Zabytków Techniki. Nie jeżdżą tramwaje między katowickim Rondem a Stadionem Śląskim. Szczegóły za chwilę. 100 młodych pływaków będzie się szkolić w Katowicach pod okiem mistrzyni olimpijskiej Otylii Jędrzejczak.
Polskie Radio Katowice. Informacje.
Iwona Kwaśny, zapraszam. Rusza 14. edycja Industriady, czyli Święta Szlaku Zabytków Techniki. Oficjalne otwarcie zaplanowano w południe w Galerii Sztuki Współczesnej Elektrownia w Czeladzi. Tegoroczna Industriada to 46 obiektów, 29 miejscowości i 365 wydarzeń. Tegorocznym motywem przewodnim jest sztuka przemysłu. Większość wydarzeń w Dąbrowie Górniczej odbywa się na terenie Muzeum Miejskiego Sztygarka oraz w znajdującej się tuż obok kopalni ćwiczebnej, mówi Arkadiusz Rybak, dyrektor placówki.
W kopalni ćwiczebnej udostępniamy wyrobiska, ale w takiej formie oprowadzania z dawnym sztygarem. Więc każdy, kto przyjdzie, usłyszy opowieść, troszkę może różniącą się od standardowego oprowadzania, opowieść człowieka, który pracował przez wiele, wiele lat na różnych stanowiskach, w różnych kopalniach węgla w Zagłębiu Dąbrowskim i na Górnym Śląsku i myślę, że to będzie bardzo ciekawe w otoczeniu tych eksponatów, które tam prezentujemy.
Dodatkowo zobaczyć będzie można wystawę prac rysunkowych i wystawy malarskie. Zarówno muzeum, jak i kopalnia ćwiczebna czynne będą od 9 do 21. Nie jeżdżą tramwaje pomiędzy katowickim Rondem a Stadionem Śląskim. Wszystko przez prace związane z budowanym odcinkiem nowej linii w ciągu ulicy Grundmanna.
Dziś i jutro będą m.in. likwidowane tzw. rozjazdy technologiczne na ulicy Chorzowskiej, mówi Andrzej Zowada, rzecznik Tramwajów Śląskich.
Na czas prowadzonych prac linia numer 0 zostanie zawieszona, a tramwaje linii numer 6 będą kursować na skróconej trasie Chorzów-Batory-Zajezdnia, Chorzów-Stadion Śląski Pętla Zachodnia przez Chorzów Rynek. Z obsługi wyłączone zostaną przystanki tramwajowe na trasie między Stadionem Śląskim a Katowickim Rondem, natomiast między Stadionem Śląskim a Katowickim Rynkiem uruchomiona zostanie autobusowa komunikacja zastępcza oznaczona jako T6, kursująca zgodnie z tramwajowymi rozkładami jazdy.
Od poniedziałku pomiędzy Stadionem Śląskim a Rondem w Katowicach tramwaje będą już jeździły po dwóch torach. Od tego dnia ponownie będą kursowały linie numer 23 i 41. Szczegółowe informacje są dostępne m.in. na stronach Zarządu Transportu Metropolitalnego.
Polskie Radio Katowice. Słuchasz i wiesz.
Blisko 100 młodych pływaków będzie mogło dziś w Katowicach szkolić się pod okiem mistrzyni olimpijskiej Otylii Jędrzejczak. Podczas warsztatów w ramach Otylia Swim Tour uczestnicy dowiedzą się, jak przeprowadzić odpowiednią rozgrzewkę, będą szlifować technikę poruszania się w wodzie oraz wysłuchają porad dietetyków i psychologów. W projekcie biorą udział także opiekunowie zawodniczek i zawodników, którzy uczą się, w jaki sposób odpowiednio opiekować się młodym sportowcem. Zajęcia pływackie i ruchowe odbędą się w obiektach basenu Zadole, z kolei wykłady w ośrodku sportowym Asnyka Mosir Katowice. W Częstochowie startuje dzisiaj nasza radiowa akcja Trenuj z Ligo. Na promenadzie imienia Czesława Niemena spotkacie Państwo naszą maskotkę, pingwina Ligo, z którym można poćwiczyć, pobiegać i dobrze się bawić. Wszystko po to, aby zachęcać przede wszystkim dzieci do aktywnego spędzania czasu na świeżym powietrzu oraz uczyć zdrowych nawyków żywieniowych. Czekamy na Państwa na częstochowskiej promenadzie między godziną 11 a 15. Do południa w regionie pogodnie i dosyć słonecznie. Po południu zachmurzy się pogoda już w kratkę, możliwe opady deszczu, a w Beskidach i na Żywiecczyźnie może popadać nieco intensywniej. Na termometrach do 23 stopni Celsjusza. O tej porze mamy w regionie dobrą i bardzo dobrą jakość powietrza.
Reklama.